Nauczanie domowe. Sobota, czwarty tydzień zwykły. Psalm 23, wersety od 1 do 6. Tytuł: Na zielonych pastwiskach. Pan jest moim pasterzem. Niczego mi nie braknie. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć. Orzeźwia moją duszę. Wiedzie mnie po właściwych ścieżkach przez wzgląd na swoją chwałę. Chociażbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Kij Twój i laska pasterska są moją pociechą. Stół dla mnie zastawiasz na oczach mych wrogów, namaszczasz mi głowę olejkiem, kielich mój pełny po brzegi. Dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni życia i zamieszkam w domu Pana po najdłuższe czasy.
Łatwo wyobrazić sobie, jeśli to jest psalm Dawidowy, że ten, który pisał go, miał do czynienia z pasterzowaniem. Młody Dawid wypasał owce swojej rodziny, swojego ojca i pewnie miał to doświadczenie, że znalezienie pastwiska, znalezienie pokarmu dla owiec było czymś kluczowym. To było główne zadanie, żeby miały owce co jeść i co pić. Ale równocześnie ten obraz jego religijnej, poetyckiej duszy nasuwał skojarzenia, że Bóg jest takim pasterzem, że Bóg zapewnia takie pastwiska. I jakie to pastwiska? Dla Dawida było to słowo. Ewidentnie też tak interpretują to ojcowie Kościoła, że przede wszystkim na pierwszym miejscu jest to słowo. Potem dochodzi również Eucharystia, ale tutaj, w tym pierwszym rozumieniu, w tym pierwszym interpretowaniu, to zielone pastwisko, do którego prowadzi nas Bóg, to jest Jego słowo. Tym się mamy karmić, tym na pierwszym miejscu mamy być nasyceni. Dodajmy, że pastwiska w Palestynie są dosyć skąpe. To oznacza, że w wielu miejscach, na wielu przestrzeniach Żeby znaleźć kolejne pastwisko, po tym, gdy owce wyjedzą już trawę w danym miejscu, jest konieczność ruszenia z miejsca. Jest konieczność przemieszczania się. Nie można siedzieć, żeby mieć zielone pastwisko. Nie można pozostawać na tym samym miejscu, w tym samym stanie. Potrzebna jest decyzja na to, że ruszamy, że poszukujemy tego pastwiska. I to jest bardzo dobry obraz naszego podejścia do Pana Boga. Ja muszę się ruszyć. Ja muszę wykonać jakąś czynność. Ja muszę przybliżyć się do tego pastwiska. Ono jest już przygotowane. Bóg daje mi to. Daje mi słowo i daje mi ciało. Ale ja muszę się ruszyć. Na Eucharystii jest to proste, ja muszę wyjść z domu. Ale przy słowie wymaga to duchowej decyzji. Ja ruszam. Ja naprawdę chcę do tego pastwiska dotrzeć. Oczywiście pod okiem dobrego pasterza. To powoduje moje zwiększenie aktywności do tego, żeby ruszać za głosem Boga, żeby iść za tym wskazaniem, które mi daje na co dzień. I to zielone pastwisko przymusza niejako do tego, że ja będę aktywny, że ja będę zaangażowany, że to słuchanie nie będzie tylko takim akademickim przyjmowaniem jakichś wiadomości. Ono wymaga praktyki. Ono wymaga po prostu bycia w drodze. I jest to droga duchowa. Poza tym przybycie na jakieś pastwisko oznacza omijanie tych skalistych miejsc. One są. One jak najbardziej towarzyszą tej drodze. Idziemy przez pustynię. I trzeba uważać, i musimy dbać o to, żeby się nie pokaleczyć, nie poranić i nie możemy się zatrzymywać za długo w takich miejscach. To jest powód, dla którego mijam to, co jest spieczone, pustynne i nieprzyjazne. Docieram do tego pastwiska. I ostatnia rzecz. Ojcowie Kościoła, komentując to pastwisko, pokazują, że naszym zadaniem jest nasycić się, nie zdeptać, nie lekceważyć to, co jest dane. Ja mam skorzystać z tego miejsca, do którego dotarłem. Ja mam skorzystać z tego znaczenia, które Bóg mi pokazuje. Ja mam skorzystać z tej zieleni, która jest przede mną. To jest ważne. Nie lekceważyć, ale się nakarmić.
I to mi pozwoli pójść na następne pastwisko, ale chodzi o to, ja nie deptam tego. Ja nie niszczę, nie lekceważę dla siebie i dla innych, bo inni też mogą po jakimś czasie przyjść w to miejsce i skorzystać. I to jest ta nasza wspólna troska, żeby głos pasterza prowadził mnie w to miejsce, więc jestem aktywny, omijał miejsca spieczone, więc nie pozwalam się poranić i w końcu korzystam z tego, co otrzymałem tego dnia. Bądź wdzięczny pasterzowi i korzystaj z tego słowa i z jego ciała każdego dnia. I niech Ci błogosławi On sam, Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.